Siema, to ja, Mikołaj. Dzisiaj wam pokażę mojego zdania najlepsze piosenki w Brawl Stars. Więc co? Zaczynajmy.
Przepraszam, jeśli zaraz stracicie słuch, ale jeśli chcecie więcej, to subskrybujcie i lajkujcie.
Sami sobie posłuchajcie.
Zostań moją Jessie, moją zadymiarą, zostań moim głównym bohaterem na tym koncie, zostań moją Jessie, kupię ci dziś skina, może tego smoka skin.
Na miejscu drugim jest Zostań mój, e, przepraszam bardzo, Mortis Brawl Stars Rap. Sami sobie posłuchajcie. Na drugim miejscu jest to muzyka mnie.
Jestem Mortis, mego imienia nie zapomnisz. Jestem Mortis, na cmentarzu znów mam gości. Jestem Mortis, czekam wciąż we mgle. Jestem Mortis, czyżby strach paraliżował cię? Jestem Mortis, zmora z twoich stóp. Jestem Mortis, powiedz, wykopany masz.
Na miejscu trzecim jest e, muzyka Damiana z Brawl Stars. Więc no. Więc sami sobie posłuchajcie.
Ej, podobno jak polubisz tę parodię oraz zasubskrybujesz mój kanał, to w następnym openingu trafisz legendę. No scam.
E Eluwina. E Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. E E Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. E E Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina. E E E Eluwina, ja. E E Eluwina, aha, Eluwina, aha, Eluwina.
I to jest tyle.
E E E E.
Więc, więc no, umówmy się tak, że będzie pod tym odcinkiem pięć lajków i nagrywam kolejny odcinek z pięć, najle- e, może sześć najlepszych nut Brawl Stars lub najgorszych. Głosujcie w komentarzu. No, więc pa!